Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mister smaku kropka p l.
Basia Gołębiowska, T V Reklama, ze mną Michał Pasternak, cześć.
Siema.
Jak ty się czujesz przed jutrzejszą walką?
Czuję się dobrze. Yy, nic mi nie dolega. Teraz pozostaje tylko kwestia, żeby jechać, jeszcze coś zjeść yy, przed pójściem spać, dobrze się wyspać i jutro możemy odpalać.
A kto ma większą presję wygranej, ty czy Dawid Załęcki?
Znaczy, ja ogólnie nie, nie czuję jakiejś presji na, na sobie i odchodzę od czegoś takiego, że w ogóle na mnie jest jakakolwiek presja, bo to by mi nie pomagało w walce, a czy Dawid ma presję? Myślę, że on też ma takie zdroworozsądkowe podejście do tego sportu i, i średnio tak do tego ma coś w sobie takiego.
E, Den- Właśnie, Denis został usunięty. Jak oceniasz e, tutaj ostatnią sytuację właśnie z nim w roli głównej?
Znaczy uważam, że ogólnie słaba sytuacja i trochę jak przystało na jego ksywę, to Denis trochę nabroił. Uważam, że też to było dobra decyzja ze strony Federacji Fame. Pokazało, Pokada-, pokazała federacja, że do takich rzeczy nie może dochodzić i, i, i co, no, stało się jak się stało, poniósł jedną chyba z najgorszych możliwych kar.
E, czy ty byłeś świadkiem tego, co się tam e, wydarzyło?
Znaczy świadkiem byłem, bo akurat byłem na tej konferencji.
W sensie, czy widziałeś właśnie to na, na oczy?
Znaczy nie, nie widziałem. Widziałem, że było jakieś zamieszanie, ale całej sytuacji nie mogę też przytoczyć, bo, bo nie, nie widziałem tego tak dokładnie.
E, Okej, to pytam dlatego, że Denis powiedział, że on nie uderzył tego widza, um, a tutaj jeszcze była kwestia tego, że widz ponoć obraził jego mamę i to była reakcja. Ale no skoro nie widziałeś z bliska, no to nie będę dopytywać.
Czy no, tak jak wspomniałem wcześniej, nie, nie jestem w stanie określić na sto procent, jak wyglądała ta sytuacja, bo, bo się nie przyglądałem, widziałem tylko, że jest jakieś zamieszanie i teraz można e, rozpatrywać jedną albo drugą stronę. Wiesz, zawsze tak jest, że jak ktoś zawini, to mówi, że to nie moja wina, że to wina tej drugiej strony, a, a zazwyczaj no, racja leży gdzieś po środku albo no, musieliby przedstawić jakieś swoje argumenty, żebyśmy mogli to tak na, na, naprawdę rozpatrzyć porządnie.
A jak e, oceniasz to, że właśnie widzowie wychodzą i mówią prosto w oczy wszystkie najgorsze rzeczy, co myślą właśnie o zawodnikach?
No myślę, że to, to nie jest dobre. No, na, znaczy nikt z nas pewnie nie lubi, jak ktoś przyjdzie i, i zacznie go obrażać. No jeśli ktoś przyszedłby i, i w-, przytoczyłby jakieś argumenty, które byłyby rozsądne i przedstawiłby to w sposób kulturalny, no to ma do tego prawo, no ale w momencie, kiedy ktoś zaczyna komuś ubliżać, no to też jest jakieś tam przegięcie i przejście cienkiej linii.
No właśnie, jak ty byś się zachował na miejscu Denisa, gdyby ktoś wyszedł, któryś z widzów i zaczął tak e, Tobie ubliżać.
Pewnie bym poprosił ochronę o to, żeby go usunęli z sali.
Zainterweniowała.
No nie, no nie, nie, nie zacząłbym się z nim dochodzić i kłócić, bo to by było bezsensowne.
Byłoby ci szkoda wypaść e, z turnieju tutaj.
Znaczy nie byłoby mi szkoda wypaść z turnieju, tylko no, e, jeśli ktoś dobiera jakiś tam język e, taki e, podwórkowy, no to ja nie muszę w tym uczestniczyć i muszę mu odpowiadać w taki sam sposób. No jeśli ktoś by mi zaczął do, do mnie przeklinać i, i mówić jakieś takie dziwne rzeczy, no to, no to no myślę, że w sposób racjonalny i kulturalny bym mu nie wytłumaczył, że tak nie jest.
E, Na swoim e, Instagramie e, powiedziałeś, że dużo osób się zgłosiło e, do walki z tobą. E, Kto to był?
Znaczy ja widziałem ogólnie dużo osób, dużo osób, z którymi nawet walczyłem.
Ale to jakie e, przykładowo osoby?
Kwieciński, Zadora,
No właśnie, e, Alan powiedział, że wychodzi do ciebie.
dalej e, Tuburski.
Ty...
No ale Alan to sobie może mówić. Alan to niech się zajmie na razie ułożeniem e, swojej głowy, a nie walkami.
Ale to nie byłbyś gotowy na walkę z nim?
Myślę, że to by była łatwa walka dla mnie. Nie myślę, tylko jestem pewny.
E, Chciałeś walczyć z Tazym jeszcze.
Tak.
Czy on e, nie proponował, znaczy czy nie był on brany pod uwagę?
Nie. Z tego, no ja dostałem tylko tam dwa nazwiska. Jedno takie już, które zostało przyklepane na sto procent. Wiesz, ja też nie dopytywałem o Taziego. Ja mówię, że to ogólnie Tazi jest takim gorącym nazwiskiem, z którym każdy by chciał pewnie zawalczyć.
Okej.
Ja też nie, wiesz, nie, nie będę chodził i nie będę się wypraszał o walkę z nim, ale jest takim e, e, dużym nazwiskiem w tym świecie freak fightowym.
E, Zgadza się. Czy em, Dawid będzie trudniejszym przeciwnikiem od Denisa?
Myślę, że tak i, i uważam, że du- dużo y, trudniejsza czeka mnie walka obecnie z Dawidem niż z Denisem.
E, Kiedyś miało dojść do twojej walki z Sararą. Czy myślisz, że do tej walki dojdzie?
Myślę, że nie dojdzie do tej walki ze względu na to, że Tomek pewnie by chciał walczyć w formułach e, uderzanych, a ja chyba nie za bardzo bym chciał stawiać mu czoła, bo, bo myślę, że to nie ma zbyt większego sensu dla mnie.
E, Dlaczego e, właśnie, czy ty chcesz wyjść do turnieju?
No bo myślę, że to nie jest turniej dla mnie. No. No, wystarczy spojrzeć na innych zawodników, którzy mają y, tam brać udział. No, spójrz na Labrygę, o ile on jest ode mnie większy i oni y, mają większe y, szanse wygrać cały turniej, a iść tylko do turnieju po to, żeby sobie zawalczyć jedną walkę, to dla mnie takie bezsensowne.
No ale Norman e, Parke powiedział, że to ty powinieneś właśnie walczyć w tym turnieju, ponieważ pokonałeś Don Diego.
No to to fajnie, że Norman tak powiedział, ale ja się nie czuję na siłach, żeby walczyć w turnieju i nie chciałem walczyć w nim. Walczę w walce dodatkowej i na tej walce się skupiam i nawet jeśli ją wygram, to, to nie planuję dalej brać udziału w turnieju. Niech chłopaki walczą.
Jak już, jak już rozmawiamy o twoich przyszłych walkach, to jeszcze t- powiem, że Tyburski e, powiedział, że jak się wyśpi, to wychodzi.
Paweł. Judasz? No okej. To niech się, nie, niech śpi dobrze.
Jesteś w strachu? <laughs>
Ja zawsze jestem w strachu. Jeśli chodzi o Pawła postać, to, to ja zawsze jak on coś powie, to jestem przerażony.
E, To jeszcze powiedz, e, kto twoim zdaniem wygra turniej, kto ma największe szanse?
Minda. Minda ze, ze względu na to, że z nim trenuję, wiem w jakiej jest formie. Jako jednego z faworytów też obstawiałbym Sianosa, Sararę. Ze względu na gabaryty i na doświadczenie w sportach walki.
To... e, Okej. E, To jeszcze przed jutrzejszą walką z Dawidem, czy masz e, mu coś do powiedzenia, jakiś tutaj przekaz do Dawida bądź widzów?
No. Znaczy do widzów mam jeden, żeby wykupywali transmisję. Jutro będzie dużo walk. Zapraszam też oczywiście na moją walkę, a do samego Dawida to już nie mam żadnego przekazu. Już to, co miałem mu powiedzieć, mieliśmy face to face, to już mu powiedziałem, więc to by było już takie mielenie tego samego non-stop. Także no, życzę mu dobrej walki i, i co, zachęcam widzów do tego, żeby śledzili jutro e, to, co się dzieje na, na arenie.
Tak, i sponsorzy twoi na koniec.
No, widzisz, <laughs> dziękuję bardzo, że się pozwoliłaś mi, pozwoli, pozwoliłaś mi na koniec jeszcze podziękować sponsorom, przede wszystkim firma Tom Trans, Outlook, Środowisko Miejskie, Widzisz Wszystko, M G N Najlepsze Suple i restauracja Antresola.
Pilnuję, pilnuję.
Dziękuję Ci bardzo za wywiad i życzę miłego wieczoru.
Ja również dziękuję, powodzenia w walce.
Dziękuję.
Cześć.